Szanowni Państwo, otwieram 19. sesję Rady Gminy w dniu 20 stycznia 2016 roku. Otrzymali Państwo porządek obrad. Szanowni Państwo, na wstępie chciałbym przeprosić w swoim imieniu, w imieniu Pani Skarbnik, że w tak szybkim czasie musieliśmy się spotkać, ale nie od nas to zależy, musieliśmy to w trakcie sesji zostaną wszyscy poinformowani, dlaczego taka sytuacja wynikła. Serdecznie witam Panie i Panów Radnych, witam Panią Sekretarz, witam Panią Bożenę Żelińską w imieniu Pani Skarbnik, witam Panią Ewę, witam Państwa sołtysów, Panią, która nas nagrywa, i chciałbym zapytać, czy do porządku obrad chcieliby Państwo coś wnieść? Nie widzę. W związku z tym przegłosujemy proponowany porządek obrad. Kto z pań i z panów radnych jest za przyjęciem proponowanego porządku obrad? Kto jest za? Dziękuję. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Jeden głos wstrzymujący. 2, 4, 6, 8, 2, 10 za. Przepraszam, jeszcze tylko poinformuję, że mamy kworum, jest 11 radnych na dzisiejszych obradach. Porządek obrad został przyjęty i przechodzimy do punktu czwartego, przyjęcie protokołu 18. sesji Rady Gminy. Chciałbym zapytać, czy protokół wszyscy otrzymali, czy są uwagi do protokołu. Nie widzę, w związku z tym przechodzę do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem protokołu z 18. sesji Rady Gminy Rybno? Kto jest za? Dziękuję. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Również nie widzę. Protokół został przyjęty jednogłośnie. Przechodzimy do punktu piątego. Podjęcie uchwał w następujących sprawach. I podpunkt pierwszy. Zmiany w budżecie gminy Rybno na 2016 rok. I tutaj poproszę Panią Żelińską o przedstawienie tematu. Bardzo proszę.
Dzień dobry, witam Państwa. W dniu 20 stycznia 2016 roku wprowadza się zmiany w następujące. Dział 700 Gospodarka mieszkaniowa. Dokonuje się przeniesienia między paragrafami wydatków bieżących w wysokości 954 zł z przeznaczeniem na różne opłaty i składki oraz podatek od nieruchomości. Dział 750 Administracja publiczna. W rozdziale Pozostała działalność dokonuje się przeniesienia między paragrafami wydatków bieżących w wysokości 41 tysięcy z przeznaczeniem na opłacenie podatku VAT oraz odsetek od należnego podatku VAT naliczonego przez Urząd Skarbowy za okres wrzesień 2013 do październik 2015 na podstawie pisma nr UP 104/16 z dnia 8 stycznia 2016 roku. Dział 801 Oświata i wychowanie. Dokonuje się przeniesienia między paragrafami wydatków bieżących w rozdziale Dowożenie uczniów do szkół w wysokości 3360 zł z przeznaczeniem na pozostałe podatki na rzecz budżetów jednostek samorządu terytorialnych. To jest podatek od środków transportowych. Dział 900 Gospodarka komunalna i ochrona środowiska. W rozdziale Oświetlenie ulic, placów i dróg zmniejsza się wydatki majątkowe o kwotę 5000 zł z zadania inwestycyjnego pod nazwą Elektryfikacja ulicy Leśnej i Praskiej w Rybnie. To jest pozycja 13 załącznika inwestycyjnego. Dział 926 Kultura fizyczna. W rozdziale Obiekty sportowe zwiększa się wydatki majątkowe o kwotę 5000 zł, wprowadzając nowe zadanie inwestycyjne pod nazwą Zagospodarowanie terenów na boisko w miejscowości Rumian. To jest pozycja 22 załącznika inwestycyjnego. Dziękuję.
Dziękuję. Czy w tej sprawie jeszcze ktoś chciał coś dodać, bądź jakieś pytanie? Bardzo proszę, pan radny Piotr Gorgalewicz.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, ja chciałbym pierwszym tym podziękować. Nie wiem, czy Pani Inspektor, czy Pani Skarbnik, czy ten za prowadzenie tego działu w dziale 926 zagospodarowania terenu na boisko w miejscowości Rumia. Oj, teraz to naprawdę chodzi. Bardzo dziękuję za to. No i mam pytanie, bo rozumiem, że ta sesja została zwołana dlatego, że trzeba zapłacić ten podatek VAT, tak?
Tak, zgadza się.
Tylko że te pismo przyszło 8, a 12 była sesja, panie inspektor. I...
Sekundę. Bardzo proszę pani.
Pismo wpłynęło 13 stycznia. Mam tu pieczątkę wpływu do urzędu.
Bo to jest, a 8 wyszło ze skarbówki, tak?
Znaczy to...
To nie wyszło.
Tak, a 13 przyszło do nas, dlatego nie mogliśmy zrobić tego wcześniej.
Dokładnie tak było.
No bo 8 no dobrze.
A jesteśmy zobowiązani wobec Urzędu Skarbowego zapłacić te pieniądze.
Chyba pierwsza szli, co z tym? No to
To dział dochody.
Dobrze, dziękuję bardzo za wyjaśnienia. Jeszcze raz proszę podziękować za dział 926. Dziękuję.
Dziękuję koledze radnemu. Czy są jeszcze jakieś dodatkowe pytania? Bądź ktoś chciał coś dołożyć? Nie widzę. W związku z tym myślę, że wszystko jest jasne. Przechodzimy do przegłosowania projektu uchwały. Poproszę kolegę o odczytanie projektu uchwały. Bardzo proszę.
Uchwała Rady Gminy Rybno z dnia 20 stycznia 2016 roku w sprawie zmian w budżecie gminy Rybno na 2016 rok. Na podstawie artykułu 18 ust. 2 punkt 4 i artykułu 61 ust. 2 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym, Dziennik Ustaw z 2013 roku, pozycja 594 z późniejszymi zmianami, Rada Gminy Rybno uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Dokonuje się zmian w budżecie gminy. Punkt pierwszy. Zwiększa się planowane wydatki o kwotę 54 314 zł zgodnie z załącznikiem nr 1. Punkt drugi. Zmniejsza się planowane wydatki o kwotę 54 314 zł zgodnie z załącznikiem nr 1. Punkt trzeci. Zwiększa się planowane wydatki inwestycyjne o kwotę 5 tysięcy zł zgodnie z załącznikiem nr 2. Punkt czwarty. Zmniejsza się planowane wydatki inwestycyjne o kwotę 5 tysięcy zł zgodnie z załącznikiem nr 2. Paragraf drugi. Budżet po dokonanych zmianach wynosi. Ustęp pierwszy. Plan dochodów ogółem 23 964 930 zł, z tego dochody bieżące 22 995 130 zł, dochody majątkowe 969 800 zł. Ustęp drugi. Plan wydatków ogółem 24 364 930 zł, z tego wydatki bieżące 22 936 520 zł 70 groszy, wydatki majątkowe 1 428 zł 409 1 428 000 zł 409 zł i 30 groszy. Deficyt budżetu gminy w wysokości 400 tysięcy złotych zostanie pokryty przychodami pochodzącymi z kredytów w kwocie 400 tysięcy złotych. Paragraf czwarty. Na spłatę rat kredytów i pożyczek lat ubiegłych w wysokości 1 104 700 zł przeznacza się punkt pierwszy. Część kredytów w kwocie 200 tysięcy złotych, punkt drugi. Wolne środki w kwocie 904 700 zł. Paragraf piąty. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy. Paragraf szósty. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega ogłoszeniu.
Dziękuję koledze za odczytanie. Przed głosowaniem chcę tylko poinformować, że zwiększyła się liczba radnych o jedną osobę, także nie 11, tylko 12 radnych będzie brało udział w głosowaniu. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem przeczytanego projektu uchwały? Kto jest za? Dziękuję. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Również nie widzę. Uchwała została przyjęta jednogłośnie. I Szanowni Państwo, tym samym doszliśmy do wolnych wniosków i zapytań i otwieram dyskusję. Wolne wnioski i zapytania. Bardzo proszę.
Pani sekretarz.
Bardzo proszę,
Jeśli Państwo pozwolą, bo to ja bym tak zaczęła. Chciałabym odpowiedzieć na pytania, które Państwo zadali na ostatniej sesji, tak szybciutko. Więc tak, kostka na ulicę Dworcową jest już w magazynie w firmie KIM. Będzie robiona w marcu, kwietniu, jak tylko pozwolą na to warunki atmosferyczne. Co do dokumentacji projektowej na wodociągowanie, czyli tutaj w miejscowości Kopania Żeberek Rolny została umowa przesunięta do końca lutego 2016 roku, czyli dotąd ma pan projektant już to przygotować. Na wynalezowanie, przepraszam, na wodociągowanie zostało przesunięte do marca 2016 roku umowa przedłużona. Z takich jeszcze ważniejszych rzeczy to prośba jest do Państwa, co planujemy w najbliższym czasie i tu Państwo radni, żeby też już coś wiedzieli. Prowadzimy już rozmowy na utworzeniu szkoły muzycznej przy Szkole Podstawowej w Rybnie. Tutaj z taką inicjatywą przyszedł Pan Jarek Golkowski. Myślę, że to jest fajna sprawa, więc w miesiącu lutym będziemy inicjowali powstanie takiej szkoły muzycznej przy Szkole Podstawowej w Rybnie. Szacowany koszt, ponieważ większość instrumentów już mamy, brakuje nam jeszcze takiego podstawowego, czyli to jest na pianino, będzie około 170 tysięcy, z czego zwrot będzie około 100 tysięcy, czyli 70 tysięcy będzie naszego wkładu. Będzie to wchodziło w skład Szkoły Podstawowej zespołu szkół. Zostały, Państwo też pytali o wnioski oświatowe, już zostały złożone wnioski oświatowe na zajęcia wyrównawcze, czyli m.in. tą logopedię. I tu przygotowałam. Objęte zostały szkoły, znaczy nie objęte zostały szkoły w Żabinach, Koszalewach i w Rybnie. Znaczy, no powiem tak, z jednej strony cieszymy się, że uczniowie mają tą wyższą średnią niż średnia wojewódzka, no ale to też ich dyskwalifikowało. Pozostałe szkoły, czyli w sumie 144 uczniów zostaje objętych i taka sama liczba mniej więcej nie zostaje objętych, czyli jeśli, taką mamy nadzieję po rozmowach z Urzędem Marszałkowskim, nie zostanie ogłoszony konkurs i nie będzie, to taką liczbę uczniów będziemy musieli objąć, że będziemy musieli. No myślę, że trzeba będzie objąć z budżetu gminy na te zajęcia. To jest też tam rzędu 140 uczniów w tych szkołach, które nie zakwalifikowały się z racji tak wysokiego wyniku. Został i koszt tego wniosku, to jest wniosek na 2 lata te zajęcia, to nie tylko logopedyczne, tam jest szerszy zakres, to jest 381 tysięcy, tak w zaokrągleniu. Drugi wniosek tutaj na zajęcia z angielskiego i logopedia dla przedszkola, też na 2 lata, jest tam rzędu 280 tysięcy złotych, został też już wniosek złożony.
Zostały złożone też wnioski do FOGR-u, ale i też przygotowujemy się do PROW-u. Mamy 4 drogi, tak mniej więcej wybrane. Tak jak Państwu mówiłam, pójdziemy maksymalnie, czyli złożymy wnioski, które będą się kwalifikowały do 3 milionów złotych. Żebyśmy też tutaj tą myślą pana dyrektora Cycota, że nie dla każdego wystarczy, więc chcemy złożyć maksymalnie do tej puli, ile my mamy. Dla Państwa sołtysów taką informację. Zostały negocjacje zakończone już z Energa Oświetlenie Uliczne. Z firmą dogadaliśmy się, że w ciągu umowę podpisujemy na 3 lata, ale w tym roku wymieniamy wszystkie lampy pozostałe w pozostałych miejscowościach, czyli Rybno, Lumian, Koszelewy, Tuczki i to chyba, nie wiem, czy jeszcze w jakiejś miejscowości była modernizowana. W tym roku zostaną wszystkie lampy już zmodernizowane. Też do Państwa sołtysów jest taka prośba. Spotkaliśmy się z przedstawicielem firmy Lubawa.pl. Będziemy organizowali spotkania w czterech, myślę, że w czterech, tak myślę, że Pan dyrektor się zgodzi, w głównych miejscowościach. Szukają krawcowych, krojczych, zatrudnienie 30-40 osób kobiet, tak mniej więcej średnia wieku około 40 plus minus. Mówi, że to są, Pan dyrektor stwierdzi, że to są najlepsze panie do pracy, więc myślę, że to jest też fajna sprawa. I to jest około 30-40 kobiet, jeśli wzrośnie. Do września mają dość duży nabór, bo kontrakt dość wysoki chcą tutaj z ONZ-em zrealizować, więc nawet była na tym etapie prośba dowożenia osób do Lubawy, ale docelowo chcemy taki punkt, oddział ich stworzyć w miejscowości Żabiny, w tym budynku remizy na tym pierwszym i drugim piętrze. Także tutaj prośba do Państwa sołtysów, żeby już to spropagować wśród tych kobiet. Myślę, że tam Rybno, Żabinę, Koszelewę, Kartowie zrobimy takie spotkania, że jest taka zatrudnienie dla kobiet, głównie dla kobiet. Krawcowe, krojcze będą przyuczać, jeśli będzie potrzeba, zawiozą do swojego też może, mężczyźni też mogą być, tak? Tylko chodzi też o to, żeby najbardziej tutaj panie znalazły zatrudnienie na miejscu, tak? Oczywiście Pan obiecał umowa o pracę, żadne śmieciowe, praca od poniedziałku do piątku, czasami w zależności od zapotrzebowania jest to sobota. Mówi wyjątkowe sytuacje, to jest w niedzielę, ale to są już wyjątkowe sytuacje. Także myślę, że dwuzmianowa, a jeszcze dwuzmianowa, czyli nie trzyzmianowa, tylko dwuzmianowa. To myślę, że dla kobiet też tutaj mamy w każdej wsi czy miejscowości panie, które po co mają dorabiać, mogą pracować i o to się starać. Tu do Państwa radnych wyjazd do TV, tutaj już do Pani Ewy tam zgłaszać, bo chcemy zrobić te targowisko, warto zobaczyć, jak to wygląda na żywo i jeszcze inne, patrzyliśmy już na te świetlice kontenerowe, trochę w internecie po drodze też myśmy zajechali tam do właśnie do miejscowości Koszelewki, czy też do Państwa byli zatem. Myślę, że to też jest fajne rozwiązanie. Także tu prośba jeszcze do Państwa radnych o to, O ten wyjazd do Dywit. Też wysłaliśmy do Państwa informację w sprawie ewidencji zabytków. To taka już chyba do Komisji Oświaty, jeśli dobrze kojarzę, albo do którejś, ale chcę tylko Państwu napomnieć, że chcemy tą gminę ewidencję zabytków, bo coraz bardziej się nam komplikuje, podejść do tego tematu jakby na nowo, co z tym dalej zrobić i to myślę, że na komisjach to byśmy też już wypracowali. To chyba, a i tylko taki jeszcze ważny punkt prawny, tam Państwo mówię, że się też tam umieści na stronie, już działa. Z Panią prawnik dogadaliśmy się co do organizacyjnych godzin, to tylko taka zmiana. W poniedziałki i środy Pani przyjmuje od godziny 16 do 20, a wtorki, czwartki i piątki od godziny 13 do godziny 17, tak żebyście Państwo też tam wśród mieszkańców proszę korzystać. Wiem, że już parę osób korzystało. Myślę, że to też jest fajna sprawa, także tutaj w ramach takich organizacyjnych. Dziękuję.
Dziękuję Pani sekretarz. Bardzo proszę, jeśli są jakieś pytania. Proszę bardzo, w kolejności pan.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, ja mam pytanie do Pani Sekretarz, bo te projekty zostały poprzesuwane, czy wyrobimy się ze zgłoszeniami, bo Pan Dyrektor mówił, że to luty czy marzec będzie składane już w Urzędzie Marszałkowskim. A tu słyszymy, że zostało przesunięte na koniec marca, jeden na koniec lutego. Czy zdążymy z tym? Dziękuję.
Dziękuję panu. Czy opracowanie odpowie? Bardzo proszę.
Tak, znaczy wiem, też mamy temat tego zagrożenia, do pana Jarka prosiłam, uczyniłam, żeby te terminy, które zostały w umowie, to już były takie ostateczne, żebyśmy zdążyli z wszystkimi pozwoleniami i ma to monitorować, bo też ma świadomość, że wnioski tutaj czekają i nikt nie będzie pytał, czy mamy, czy nie mamy, dokładnie. No, wstępnie, tak jak mówiłam, on chciał jeszcze dłużej, my żeśmy tak się wyrazili zgodę, aczkolwiek będziemy coraz bardziej naciskać na niego właśnie z tego względu, żeby nie przegapić tych terminów aplikacji.
Dziękuję. Bardzo proszę, kolega Jan Fabiński.
Dobrze. Ja tutaj mam do pani sekretarz takie pytanie. Pani tu wspomniała o ostatnim wystąpieniu tego pana Ryszarda Tecota. Chodzi, żeby jako pierwszy ten punkt zrobić, no jakby składamy wniosek o zagospodarowanie terenu w Szczuplinach nad jeziorem, to jest Rumian, bo ponieważ on nie został uwzględniony na budżet 2016 i tutaj bym chciał, żeby no, przyłożyć się do tego. Dziękuję.
Dziękuję koledze radnemu. Czy pani radna odpowie?
Czy wiem, że tutaj jeszcze działają koncepcja zagospodarowania tego terenu. Może pójdziemy w myśl takiej zasady zaprojektuj, wybuduj. Zobaczymy co tutaj, no bo chcemy, żeby ta plaża no, przynosiła efekty, tak? Też tutaj rozmawiamy i robimy różne kroki w kwestii tak zwanego partnerstwa publicznego-prywatnego, czyli no ale to też już bardziej skomplikowane prawnie jest. Zobaczymy do tego, czyli żeby jakiś duży koncern, czy firma, czy też takie tam, zobaczymy, co z tego będzie, czy sami to ruszymy i wtedy to, bo jak my sami to wydzierżawimy i też zrobimy zaliczenie z projektu unijnego, to tam później jest problem z tą działalnością gospodarczą i z tym przychodem. To jest, znaczy my nad tym no, czuwamy, ale jeszcze nie wiemy tak do końca, jak do tego podejść, żeby to nie było też martwe, tak? Bo wiemy, jak takie różne mamy doświadczenia, jak tam mariny zostały budowane w różnych miejscowościach, to jak te, które przewidywały tą działalność, no to tam to się mówi o tej pomocy publicznej, a te, które nie przewidywały, no to później to też jest dotowane z budżetu danych jednostek. Także tutaj no, to jest taki, wiemy, ale wiemy i myślimy nad tym.
Dziękuję. Bardzo proszę. Ja tylko chcę poinformować, że wpłynęła skarga do Rady na działalność kierownika i pracowników Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej w Rybnie i została skierowana do szefa Komisji Rewizyjnej. Bardzo proszę, czy są jeszcze jakieś pytania? Nie widzę. W związku z tym jeszcze raz przepraszam, że tak musieliśmy się spotkać, ale dziękuję wszystkim za przybycie i zamykam dzisiejszą Radę.